Siema, siema, Torii, mamy nowy wielki update związany z MrBeastem w Stumble Guysie. Z tej okazji przygotowałem dla was 15 sekretów tego nowego update'u, których myślę, że nie wiedzieliście, dlatego oglądajcie od początku do końca, bo może wam się to bardzo przydać. Ale odcinek ten zaczynam od tego, że aktualnie mamy najlepszy w historii karnet, jaki w ogóle kiedykolwiek był w Stumble Guysie. Jeśli jeszcze nie macie go kupionego, a chcecie zdobyć ten karnet za darmo, to idealną macie teraz okazję. Organizuję dla was konkursik na 1200 gemów i 500 Stumble Coinsów, a za to możecie sobie kupić ten karnet lub po prostu mieć te gemy, jeśli karnet już macie kupiony. Więc żeby wygrać tą nagrodę, wystarczy zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem, chyba nic trudnego, szybko lajkujcie mordeczki. No i jeszcze oczywiście trzeba mnie subskrybować, najlepiej z dzwoneczkiem na tym kanale tutaj, czyli kanale Torii 3, więc koniecznie walnijcie suba. No i jeszcze tylko napiszcie w komentarzu wasz nick, jaki macie w Stumble Guysie, żebym mógł wam kupić tą ofertę, jak wygracie. No i w sumie to tyle, życzę powodzenia, jedna osoba z was zwycięży gemy, a bardziej może karnecik za darmo. Ale okej, przechodzimy do pierwszego sekretu z tego odcinka, bo dzisiaj będzie takich 15. I akurat ten sekret myślę, że możecie wiedzieć. Dokładniej chodzi mi o oficjalną stronkę Stumble Guysa, oficjalny sklep. Jak wejdziecie na niego, link dam wam w opisie i wpiszecie sobie tutaj swój nick, to możecie odebrać za darmo ofertę z 30 darmowymi dolcami MrBeasta. Każdy z nas może to zrobić, po prostu na tamtym oficjalnym sklepie online wchodzicie sobie, wpisujecie swój nick i macie tam darmowe te oto banknoty, dostaniecie ich aż 30. Ja już to sobie odebrałem, więc nie mam wam jak tego pokazać, ale no rzeczywiście coś takiego jest i każdy z nas może to sobie zrobić. Więc jak jeszcze tego nie wiecie, to macie link w opisie, jak coś do tego sklepu i sobie odbierzcie i wracajcie oglądać, bo dzisiaj jeszcze przed nami dużo ciekawych sekretów. Następny sekret będzie dotyczył nowej mapki MrBeasta. Ale żebym mógł wam to pokazać, to muszę troszkę tą mapkę przejść, więc poczekajcie, widzimy się, jak już będę w tym miejscu, które mnie interesuje. Swoją drogą, jak dotrwaliście do tego momentu, to możecie mi napisać w komentarzu, jak oceniacie tą nową mapkę MrBeasta w skali od 1 do 10. Postaram się przypiąć serducho. A więc okej, jestem już bardzo blisko tego miejsca, w którym chciałem być. Wystarczy teraz, że tylko tutaj nie zlabię i wskoczę. Okej, i patrzcie widzowie na to. Wchodzimy sobie tutaj do góry, to jest bardzo ważne. I w tym oto miejscu mamy taki dziwny napis. Feast Stables. Fast Stables. Zastanawialiście się, co on oznacza, o co z tym chodzi? Ja wam powiem, że jak wpiszemy to w internet, to wyskakuje coś bardzo ciekawego. Uwaga, wpisujemy tak samo, jak to było w giereczce, Feast Stables, klikamy Enter i patrzcie, wyskakuje nam taka oto stronka. Wchodzimy sobie w nią i to jest oficjalna strona MrBeasta, na której ma swoje własne słodycze. Zobaczcie, są tu na przykład jakieś ciasteczka, czy tam czekolady, jest tego naprawdę dużo i po prostu zrobił sobie taką reklamę w grze. W Stumble Guys normalnie jest nazwa jego strony napisana. Kolejna rzecz dotyczy pewnego skina, a bardziej nowego skina, mordeczki. Musimy sobie wejść w mityczne. No i tutaj szukamy właśnie tego oto MrBeasta mitycznego. I teraz odwracamy go sobie do tyłu i patrzcie, on ma tutaj przycisk z YouTube'a, ale to, że jest to przycisk z YouTube'a, to widzicie, ale ten przycisk z YouTube'a miał przedstawiać diamentowy przycisk, który dostaje się za 10 milionów subskrypcji. MrBeast oczywiście tyle ma już dawno wbite, dlatego on ten przycisk może mieć i przerobił go w jetpacka, ale nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że właśnie jest to ten diamentowy przycisk, więc chciałem wam to pokazać. Kolejna bardzo ciekawa rzecz jest w turniejach. Musimy sobie wejść w turnieje i jak wiecie, mamy nowe nagrody, co nie? Jest tutaj dużo nowych nagród, w sumie to wszystkie są nowe, ale nas interesuje 8 i 14 poziom nagród, więc już wam to pokazuję, mordeczki. Patrzcie, za 8 mamy Super Div, Taką legendarną tutaj animację. I jeszcze, proszę państwa, za 14 mamy tą samą animację, też super tip, też legendarną, więc o co chodzi? Dlaczego twórcy dali dwie takie same nagrody? No mordeczki, tutaj jedna to jest zaczepka, a druga to jest animacja, więc troszkę się to różni, co nie? Bo jedną sobie możemy ustawić jako emotkę, a drugą tylko jako taką animację zwycięstwa, gdy wygramy gierkę. Ale musiałem wam to powiedzieć, bo dużo osób mi to pisało na Instagramie, że coś takiego jest i myśleliście, że to jest bug, że twórcy dali dwie takie same nagrody. To jak już sobie mówimy o nagrodach, widzowie, no to warto teraz sobie wejść właśnie w to wyzwanie MrBeasta, bo tutaj jest jedna ukryta nagroda. Klikamy sobie i mamy tutaj pokazany taki prezencik. Klikamy sobie w ten prezencik, teraz jedziemy na dół, na dół, na dół, na dół. Ja już w ogóle jestem na 8 levelu, możecie napisać, na którym wy jesteście levelu w tych nagrodach. Zjeżdżamy sobie jeszcze niżej i za ostatni, czyli za 15 dostajemy nie dość, że najlepsze nagrody, to jeszcze kroki MrBeasta, takie specjalne, limitowane, widzicie? Są to te oto piękne, epickie kroki, tak one się prezentują. No i powiem wam szczerze, że chciałbym je mieć, dlatego mam nadzieję, że to wbiję, bo one będą fajne takie do kolekcji. Kolejna tajemnica też jest związana ze skinem MrBeasta, ale tym razem legendarnym, dlatego wchodzimy sobie w legendarne skiny, szukamy tego MrBeasta, on tutaj gdzieś zaraz będzie. Jego w ogóle można zdobyć za ofertę, jak kupimy sobie ofertę w sklepie, to go można dostać. I patrzcie teraz na jego banknot, bo ten banknot coś skrywa. Ja wam robię zbliżenie, wy to widzicie jako pierwsi, jeszcze tego nie widziałem, ale na tym banknocie ponoć jest jakaś tajemnica i wy możecie dokładnie przeczytać, co tam się znajduje na tym banknocie, bo nie jest taki prawdziwy banknot, tylko tam jest coś takiego właśnie napisanego, taka ciekawostka, więc możecie sobie to obczaić, ja to widzę dopiero podczas montowania, co nie? Ale myślę, że tam jest coś ciekawego, więc po prostu postanowiłem wam to pokazać, bo tak słyszałem. Okej, kolejna rzecz, kolejny sekret, myślę, że jego akurat mogliście wiedzieć, chodzi mi o misję, ponieważ na nowych misjach mamy, jak zejdziemy troszkę niżej, misję, gdzie możecie zdobywać normalnie te dolce, te banknoty. Może jeszcze nie każdy to wiedział, więc chciałem o tym po prostu wspomnieć, że na przykład jak ja mam tutaj zdobądź 5 koronek, to dostanę aż 50 ich. Albo na przykład dojść do rundy drugiej w 5 grach turniejowych i dostanę 10 dodatkowych dolców, więc to jest kolejna szansa na zdobycie tych dolców, dlatego nie zapomnijcie sobie wykonać tych misji. Następnie czas coś powiedzieć o kole, bo kolejny właśnie sekret dotyczy koła bestii. No i jak widzicie, mamy tutaj dużo różnych dropów, ale czy zastanawialiście się, jaki jest taki najbardziej fartowny drop? Nie chodzi mi o to, że tutaj wiadomo ten MrBeast mityczny, bo na niego są najmniejsze procenty, ale jak sobie otworzymy, ja teraz otwieram, to widzimy, że lecą takie różne liczby tych odłamków. I największy fart to jest trafić 50 razy mitycznego. Da się to zrobić, to jest najlepszy drop z wszystkich. Ja teraz co prawda dostaję chyba pingwinka, więc szału nie ma, aczkolwiek mordeczki, no da się tutaj trafić 50 razy tego mitycznego i wtedy to jesteście już naprawdę ustawieni i zazdroszczę wam, jak komuś się uda to dropnąć. Kolejny news nie tyle to dotyczy tego update'u z MrBeastem, ale kolejnej aktualizacji, bo teraz udało nam się już poznać jedną nowość, która będzie w kolejnym update'cie. Jest to tryb kreatywny. Będziemy mogli tworzyć sami swoje własne mapy w Stumble Guysie, budować je i później chyba jeszcze będziemy mogli na nich grać. Nie mogę się tego doczekać, to wejdzie w aktualizacji 0.54, aktualnie mamy 0.53.1, więc wyczekujemy już może gdzieś tak za miesiąc, może nawet szybciej będzie właśnie ten update z budowaniem własnych mapek, to będzie mocne. Następnie znowu musimy sobie wejść na nagrody w turnieju. Chodzi mi, mordeczki, dokładniej o piąty level tych nagród i mamy tutaj takie oto kroki, Shape Steps, i o co z nimi chodzi? Bo każdemu wydaje się, że są to po prostu takie zwykłe kroki, już wam je pokazuję, że leci tutaj na przykład kółko, później leci jakiś prostokąt, kwadrat i tak dalej.
Ale mordeczki to nie są zwykłe kroki. Te kroki przedstawiają pad od PlayStation. No bo właśnie w PlayStation mamy taką numerację. Tam mamy narysowany kwadracik, to jest jeden przycisk, drugi to właśnie jest kółko i jest też, mordeczki, jeszcze na przykład trójkąt. I właśnie twórcy pewnie to chcieli nam pokazać, bo za niedługo będzie jakaś współpraca z PlayStation i wprowadzą po prostu możliwość grania w Stumble Guysa na PlayStation. I myślę, że właśnie z tej okazji powstały te kroki. I teraz coś, jak o tym się dowiedziałem, to rozwaliło mi to łeb. <laughs> Chodzi, mordeczki, mi właśnie o tego oto skina MrBeasta. I sprawa wygląda tak, że on jest na aucie, widzicie? On normalnie jeździ sobie autkiem. Jest takim pierwszym skinem, który ma swoje własne autko, ale coś mi tu nie pasuje. No bo co się stanie, jak będziemy nim grali, będziemy go już mieli odblokowanego i zagramy nim na jakiejś mapce wyścigowej, na przykład właśnie z autkami. To co wtedy, gdy on wskoczy do innego auta? Będzie wskakiwał swoim autem do drugiego auta? Jak myślicie, jak to będzie wyglądało? Co ciekawe, no to nie jest taki jedyny nowy skinek, który właśnie tak jeździ, bo jest na przykład też taki, jak widzicie tutaj, bananek. On też jeździ takim autkiem swoim bananowym. On jest w karnecie teraz bodajże. No i co się stanie, gdy właśnie my takim autkiem wskoczymy do tego drugiego autka na mapce wyścigowej? Jeśli ktoś z was wie, to dajcie mi znać. To teraz przejdźmy do nowych epickich skinów, bo one też skrywają jeden bardzo ważny sekret. Mordeczki, musimy najpierw sobie na przykład wziąć tutaj właśnie tego ape'a, czyli taką małpę, takiego goryla i zwróćcie uwagę na jego ręce i na jego nogę. W sumie na jego jedną rękę i jedną nogę. Tam jest ewidentnie urwany jakiś łańcuch. Nawet ma na sobie założoną maskę, więc najprawdopodobniej Ape też jest uciekinierem z więzienia i też jest on przestępcą, jakimś złym po prostu skinem. A jest takich skinów już ostatnio naprawdę dużo w Stumble Guysie i to jest kolejny. Co więcej, ten pingwinek też, jak widzicie, ma taką obrożę na sobie i co więcej ma na ręce i na nodze też jakby uciekł skądś. Jakby się urwał z jakiegoś łańcucha. I ma też tą maskę złodzieja, więc złodziei w Stumble Guysie jest coraz więcej z tych nowych skinów i trzeba na nie uważać. No to jak już, mordeczki, mówimy sobie właśnie o tych nowych skinach MrBeasta, no to warto tutaj wspomnieć jeszcze o tym, że właśnie ten MrBeast na przykład, co wcześniej wam go pokazywałem, on siedzi w aucie. I co to jest za auto? To jest Lamborghini Huracan. Można to poznać po jego takim charakterystycznym przodzie i tyle, co nie? Tak to się prezentuje, więc tak to wygląda. No i jeszcze ten oto nasz MrBeastik, czyli ten skin, którym pokazywałem wam jego tutaj przycisk z YouTube'a. On, jak sobie tak popatrzymy z boku, przypala sobie buty tym jetpackiem, widzicie? Tak to się prezentuje, że normalnie te płomyki, te jakby poparzenia prądem lecą na jego buty i on sobie chyba zaraz swajczy te buty, więc panie MrBeastie, uważaj. W menu, jak jesteśmy tutaj właśnie w Stumble, no to widzimy, że jest nowe animowane tło. Mamy tam napis MrBeast i takie właśnie dwie ikonki tego MrBeasta. No i też to tło zmieniło w końcu kolor i to nie jest jedyna zmiana. Twórcy powiedzieli, że już w każdym kolejnym update'cie, który będą wprowadzać, będziemy mieli jakieś ciekawe nowe tło w menu, więc mi się to bardzo podoba, bo wygląda to o wiele ładniej niż to takie zwykłe niebieskie. No i mordeczki, jeszcze jeden ostatni sekret, którego wam pokażę w tym odcinku, dotyczy też nowej mapki MrBeasta, ale żeby go zobaczyć, musimy przejść na sam koniec tej mapki. Okej, jestem już prawie przy jej końcu, muszę tylko tutaj sobie teraz wejść na górę i patrzcie, tam w tle widzicie? Mamy taki wielki odrzutowiec i to nie jest przypadkowy odrzutowiec. Ten odrzutowiec to jest specjalny odrzutowiec MrBeasta, którego on miał na jednym z odcinków i po prostu tutaj umieścił go na swojej mapce, więc tak to się prezentuje. No moim zdaniem w ogóle ten update cały z MrBeastem jest mega kozacki, jest chyba najlepszym update'em w całym Stumblu, jaki był. Do zobaczonka, trzymajcie się, elo!